The type the Warlock blade was forged to combat.
Czyli taka, przeciwko której wykuto miecz. Dagda Mor się nie oprze. Zabijemy go.
Kill him.
Mówisz poważnie?
It's our only chance.
To nasza jedyna szansa.
At what?
Na śmierć?
Dying? We can't send our soldiers to slaughter like Father, I should be the one to go.
Wyślemy wojsko na rzeź. Ja pójdę.
I will bring you back his head.
Przyniosę głowę demona.
Let me wield the blade.
Wezmę miecz.
No.
Nie.
You're next in line.
Jesteś następcą.
I'll go.
Ja to zrobię.
You are both.
Mam dwóch synów.
There are no two men I most certain he would bring home a victory.
Jeśli komuś ma się udać, to wam.
You shall both.
Pójdziecie obaj.
Father, the decision is two sons,
Zdecydowałem. Dwóch synów, jedno ostrze, jeden cel.
The demon won't even know you're coming.
Demon nawet się nie spostrzeże. Występują.